Matematyka! O, mam nadzieję, że miło spędziliście wakacje. Przecież to jest jak zakonnica! No, żebyście się wszyscy nie zesrali. Aha! W dzisiejszym odcinku biorę się jak na rozpoczęcie roku szkolnego, ale to Star Stable. Ja oczywiście jestem Noeli, wpadajcie na moje socjale, linki w opisie. A teraz bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania. No słuchajcie, rok szkolny się rozpoczął i jako że wszyscy teraz trochę żyjemy tematem szkoły, końca wakacji, nowymi jakby planami lekcyjnymi i tymi sprawami, haulami back to school i tak dalej, to postanowiłam, że zrobimy tematycznie outfit na rozpoczęcie roku szkolnego, apel na początek roku, jak zwał, tak zwał. E, oczywiście outfit musi być w stylu eleganckim, spódnica, koszula, ale to spokojnie ogarniemy w trakcie. By the way, możecie mi dać znać, jak tam wasze rozpoczęcie roku, do której klasy idziecie i czy się cieszycie na to, że rozpoczął się nowy rok szkolny. Ja powiem wam, że no, wymowna cisza, tak średnio. No ale komu się chce wracać do szkoły, jakby błagam was. Dobrze, pomyślałam, że wybierzemy sobie konia białego, żeby było tak w miarę elegancko i myślę, że pójdziemy tutaj w naszą koral i już po nią idę. Dobrze, ja bym zaczęła od ubrania konia, ponieważ myślę, że to będzie prostsze. Postawimy coś na coś eleganckiego, czyli czarna, czarno-biały, czarn, czerny i biel. Boże, nie umiem się wysłowić znowu. Siodło klasycznie. Jakby oczywiście, że mogłabym postawić na coś bardziej zwariowanego, tak jak każdy może postawić na coś bardziej szalonego na rozpoczęciu roku, ale spróbujcie, pójdziemy tak stereotypowo klasycznie. To samo zrobimy z ogłowiem, takie najzwyklejsze czarne ogłowie. Tak jakbyśmy ubierali konia na zawody. Możemy sobie tak to przyjąć. Z czaprakiem również pójdziemy elegancko, czyli szłabym w tą biel, ewentualnie ten krótszy. Kurde, ciężko mi to wybrać, bo w sumie wszystkie białe czapraki powinny być w porządku, ale jednak poszłabym w ten długi. I co do ozdóbek, to wiecie, zawsze do włosów można sobie wpiąć jakąś kokardkę, tak, żeby było bardziej elegancko. Dlatego może doczepimy sobie czarną kokardę na ogon, a na grzywę nie mam zbytnio kokardy, dlatego grzywę zostawimy pustą. Do owijek również szybka sprawa. Tutaj stawiałabym na bardziej owijki chyba w tym stylu, tylko takie jaśniutkie. Tylko czy ja takie mam? Te powinny być ok, ale wiem, że jeszcze gdzieś mam takie, wydaje mi się, lepsze. Chyba że pójdziemy w czarne owijki z białym puchem. Co myślicie? Chyba tak zrobimy. Ok. Torba na siodło również bieli, żeby było tak tematycznie. I co włożymy sobie do torby? Do torby oczywiście musimy włożyć jakieś przybory szkolne. Tylko czy ja mam coś takiego ze sobą w torbie? Na pewno mam szczotkę, tu jakieś mleko. Albo wiem, nosi się kwiaty nauczycielom, więc może włożymy kwiaty. Co myślicie o tym? Albo gaśnicę, dobra. Słuchajcie, włożymy gaśnicę, jakby z tego szczęścia, że musicie tam wracać, chcieli spalić szkołę, to A zawsze możecie użyć gaśnicy. Dobra, słuchajcie, teraz przejdziemy do czegoś trudniejszego, czyli nasza postać. Na początku zobaczę sobie, czy mam coś podobnego w typie koszuli, garnituru, marynarki w swojej szafie, w co szczerze wątpię. To jest jedyne, co mi przychodzi w tym momencie do głowy, no ale to jest niebieskie, a my szliśmy w coś czarno-białego. Również mam taką kurtkę, no ale ona już jest też fioletowa, więc ciężko. Golf by się nadawał, wydaje mi się, ale chciałabym coś takiego elegantszego, więc w tym celu zawitamy do sklepu globalnego. A słuchajcie, to wygląda w porządku. To te... Ojejku, to jest taka typowa marynarka. Dobrze, pójdziemy w to, słuchajcie, czarna marynarka, biała koszula. Nawet mnie na to stać, więc słuchajcie, cieszmy się, naprawdę. To jest super, uważam. Czy znowu kupuję rzeczy, których prawdopodobnie nigdy później nie użyję? Możliwe. Słuchajcie, co do dołu stroju, mam pewien dylemat, ponieważ oczywiście mogłabym wziąć jakieś spodnie garniturowe. E, wydaje mi się, że szłabym tutaj coś jaśniejszego, ale chodzi mi po głowie spódnica. Teraz właśnie nie jestem pewna. Dobrze, ruszam sobie w nogi. Oczywiście, proszę, tam się wyświetla spódnica. Okej, to też mamy taką spódnicę. Poczekajcie, bo ta była taka w kratę, a tu mamy taką zwykłą czarną. Dobrze, słuchajcie, jako że ja stylizuję się dzisiaj na dziewczynę, to pójdziemy w czarną, taką basic spódnicę. Mam na myśli tą lub tą ewentualnie. Wydaje mi się, że ta wygląda bardziej szkolnie, dlatego weźmiemy tą, okej. Spódnicę mamy ubraną i teraz uwaga, uwaga, buty. Zazwyczaj, przynajmniej u mnie tak było, ubierało się balerinki. Ale czy w Star Stable są balerinki? No tak średnio, dlatego postawiłabym na takie niższe botki. Tylko kurde, ja mam takich dużo akurat, nie? Ale dobra, to niestety musimy postawić na te botki i one już zostaną. Teraz co do rękawiczek. No nie wydaje mi się, żeby na początku roku nosiły się rękawiczki, dlatego rękawiczek się pozbędziemy. Czy jakieś nakrycie głowy? No zazwyczaj ja nie nosiłam żadnych kapeluszów i nie noszę na rozpoczęciach roku, e, ale na pewno postawiłabym na kolczyki. To na pewno. Kurde, naprawdę ciężko jest z tą czapką. Dobra, nie słuchajcie, no jakoś tak nie wiem. Nigdy nie widziałam nikogo, ja nigdy nie nosiłam. Wydaje mi się, że nie wypada nosić też czapki nawet, więc się jej pozbędziemy. A tak samo jak pozbyliśmy się rękawiczek. Boże, jak te postacie wyglądają komicznie, jak nie mają nic na sobie. Dobra, do szkoły jak jesteście ślepe kury, tak jak ja, przydadzą wam się okulary. Tylko nie wiem, czy takie duże, czy takie mniejsze. E, dobra, weźmy te większe, <laughs> żeby nie było. Musiałam czymś wypełnić tą twarz, bo wygląda po prostu tak nijak, że to już straszne. Słuchajcie, co do fryzury, zawsze na rozpoczęciach roku wszyscy sobie robią jakieś takie, wiecie, fajniejsze fryzurki. Dlatego szłabym tutaj może w jakieś loki. Co myślicie? Blond loki, tak, to jest mój typ dzisiejszy. I słuchajcie, makijaż.
No, jest bardzo dużo dziwnych, szurniętych nauczycieli, którzy nie pozwalają się malować, więc niestety musimy zmyć nasz makijaż, pozbyć się szminki. Chociaż przyznam wam, że na początku roku ja zawsze odwalam i walę jakiś szalony makijaż, ale to jest moja szkoła, tak? Ja tam sobie mogę pozwolić na dużo rzeczy. Dobrze, słuchajcie, outfit jest gotowy, dlatego zapraszam was na jego prezentację.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
W tym odcinku to było na tyle. Jeśli chcecie więcej filmów z serii Ubieram się na jakąś okazję lub przebieram się za kogoś, to koniecznie dajcie mi o tym znać, zostawiając łapeczkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. Pamiętajcie, żeby wpaść na mojego Instagrama Noeli S S O albo Tatiana Lowsky, ponieważ tam wrzucam dużo kontentu z mojego codziennego życia, jak i Star Stable. Pamiętajcie, film pojawiają się w każdy czwartek o godzinie siedemnastej, a jeszcze wam miłego dnia, wieczora, południa, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia!